I co się dzieje potem? Okay? Zbieramy te dane. No i gdzie one idą? Tutaj, do mózgu, do superkomputera. Superkomputer przepracowywuje te dane, jak gdyby je analizuje, porównuje z tym, co jest już nam znane, co zna. Podstawową funkcją tego superkomputera zwanego mózgiem jest przetrwanie. Więc cały czas analizuje, co się dzieje w naszej zewnętrznej rzeczywistości, czy jesteśmy bezpieczni, jakie jest prawdopodobieństwo naszego przetrwania. Okay? Zbieramy te dane poprzez zmysły. Jeszcze ważne do wspomnienia jest fakt, że ten superkomputer jest zamknięty w pudełku, w czarnym pudełku w środku naszej czaszki. Jeżeli ja zamknę moje oczy, czyli odcinam jeden sens, de facto ten główny, i zaczynam wyobrażać sobie obrazki, obrazy, to co się wydarza? Wykorzystuję mój mózg. Niczym innym nie jestem w stanie tego zrobić.